Hej! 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 Banda jednorękiego Andersena wytłukła całą wioskę. Nikt nie przeżył.
A Johny?
Johny zginął mężnie w walce.
A co z Bobem?
Walczył do ostatniej kropli krwi.
A Michael?
Michael prawie przeżył.
A mały George?
Konał w mych ramionach.
A co z Jessie?
Siedzi po prawicy pańskiej.
A Peter?
Nie żyje.
A Cindy?
Cindy? Widziałem tylko zwłoki.
A gruby Matt i jego chłopaki?
Już nie oddychali.
Nie. Jeremy? Denis Rozrabiaka?
No już więcej to nie porozrabia.
A brat Albert?
Powędrował po wieczną nagrodę.
Czyli wszyscy nie żyją.
Nie żyją. No nie, nie żyją.
Nie, no nie żyją, nie żyją. No rzeczywiście wszyscy.
No, zgadza się.